Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Darkwolf, zaczynamy kolejny odcinek serii Let's Play Might and Magic sześć Mandate of Heaven. Pamiętacie, w ostatnim odcinku zaczęliśmy czyścić Castle Dunmore, no i idziemy sobie po prostu do przodu. Okej, e, oczywiście mm, jedna taka sprawa, dlatego że te cholerne aje mi cały czas biły, bo zrobimy na Leroy, odcinek dedykowany do Leroy Jenkins. Nie wiem, czy ktoś zna, zajebista osoba. Więc Leroy Jenkins! Więc biegamy na hama. Okej, dostaliśmy się gdzieś. Nawet sam nie wiem, kurwa, gdzie. O kurwa! Co mi napierdala? Aaaa! Zrobiliśmy lektoralny Leroy Jenkins. Okej, dostaliśmy teleport. Dobre, kurde. <laughs> Kurde, ale wyszedł nam. Okej, nie wiem, gdzie byśmy poszli. Ale wiem o tym, że tam nie mieliśmy iść. Dostaliśmy jakiś teleporcik. Ach, o ma kilka centymetrów, szkoda. Ale wiemy, że tam niepotrzebnie poszliśmy. Ok, oczywiście naszym zadaniem jest wejść na górę. Leroy Jenkins, kurwa. Skąd mi to przyszło do głowy? Czasami się zastanawiam. Okej. Dziękuję i wpierdalać. Siema palanty. Okej, udało się. Zostawiamy tu oczywiście set tę na ucieczkę, gdyby coś. Oczywiście ja wiem, że będę musiał tutaj wrócić. Oczywiście wrócę to tak jak zrobiliśmy kiedyś, żeby oczyścić te inne punkty. Ale teraz mamy ważniejsze sprawy. Okej. Mamy tutaj od cholery ich, to jest jakaś piacola i słyszę dźwięk. Już tego daje? Nie. Wydawało mi się. Okej, mam tutaj dwóch palantów. Jednak dobrze mi się nie wydawało, dobrze słyszałem, że ten... Słyszycie sami, o co mi chodzi. Okej. Obudź się. Okej, i oczywiście godzina mocy. Oczywiście ja wrócę tutaj wyczyścić, to powiem od razu. Ta znowu jest w strachu. Leżeć.
Okej, udało się. Okej, no to następnym stanem będzie zejść na dół. To będziemy musieli... To oczywiście tam nie ma przejścia, będziemy musieli wskoczyć, jak pamiętam. Więc zrobimy drugie podejście, tak powiem, <laughs> nazwijmy to. Oczywiście zanim zrobimy to drugie podejście, ja pierw się uleczę, bo nie jestem wariatem, żeby dać się wyciulać potem. Oczywiście wiem, że powinienem jeszcze zrobić im expa. Ech, trochę się zestarzeli.
Can we assist you?
Tak, chciałem uleczyć. Okej.
Luck be with you.
Okej. Dobra, panowie gotowi? Więc jak to mówią... Leroy! Jerky! A nie, poczekajcie chwilę, <laughs> to jest zaraz przejście. Coś jest? O, książki.
I don't know.
Armagedon.
I don't know.
Coś ciekawego. Ten. Armagedon. Same Armagedony.
Very nice.
Ech, bardzo mi się przydaje, gdyby moja cała drużyna znała. Okej. Leroy! Jerkins! Whee! Okej, zapieprzyliśmy ten. Oczywiście nie naciskamy na kamyk z powodu Fire of the Dead will burn forever. Jak widzieliście, kolorek się zamienił nagle z niebieskiego na czerwony. Dlatego, że jeżeli byście nacisnęli wcześniej, tylko by was wydawało dalej damage. Okej, teleportowaliśmy się w jakieś dziwne miejsce. Kasa mamy. Mamy skrzynię.
Got it.
Ah.
Awaken.
I can't learn that.
No, nie jest ci potrzebne to, no nic warte. Spell points, gówno, gówno, gówno. Okej, tutaj mamy jakąś Book of Liches is destroyed. Okej, mamy tutaj, widzicie, sarkofagi. Oczywiście, jeżeli wam zależy na expie, czyli na reputacji, to nie bierzcie. Widzicie? Steal from the death. Yes. Oczywiście, co to prowokuje? Że jeżeli, no, było tyle warte, że ten po prostu tracimy reputację. Oczywiście dwieście na każdy. Yes. No, chyba widzicie sami jest bardziej. Widzicie, wpadło nam już do Angelic. Oczywiście mnie nie interesuje to, bo ja już mam to, co chciałem zrobić. I luck. Jak widzicie, Glorious. Spadliśmy, okej. Zadanie zostało zakończone. I teleportowaliśmy się nowhere. Okej, mamy trzecią sferę. Jak widzieliśmy już. Beta.
Epsilon i Delta. Zostaną ostatnie. Oczywiście tutaj, jak powiedziałem, już wrócę kiedy indziej. O, dzięki, frajerze, zdjęcie mi za zaklęcie. I od razu możemy się stąd ewakuować. Okej, następnym przystankiem jest oczywiście Blackshire. Powód, żeby dostać się do najcięższej z wysp, której będziemy musieli z-, oczywiście zdobyć Memory Alpha w Supreme, musimy dojść do High Council. High Council z-, znajduje się na jednej z malutkich wysep, które nie jest łatwo zdobyć. Możecie w dwie sposoby, albo przez okręt, albo możecie po prostu tam pójść ręcznie. To jest motyw, dlaczego ja chciałem, no powiedziałem się pstem, bo chcę po prostu zaoszczędzić na czasie. Ok, tam oczywiście wiem, że jeszcze będę musiał to robić, ale to sobie poczeka. Na razie idziemy w tym kierunku, żeby się dostać do Paradise Valley. Ok, witamy w nowej miejscówce. Paradise Valley. E, miejscówka jest taka sobie, nie jest nic ciekawego, ale można znaleźć też ciekawych rzeczy. Oczywiście tu będziemy musieli jeszcze też wrócić kiedyś, żeby tak nie chodzić tam i z powrotem, bo tutaj nie ma konnych. Coś mnie napierdala. Hydry, mamy tutaj nowego wroga. Okej, oczywiście zanim ten ja chcę zostawić sobie do cholery zaklęcia. No. Dziękuję. Okej, oczywiście set beacon. Gdzie by tu ustawić na jakąś ważną wyspę, co by się przydało. Moglibyśmy zostawić na przykład na Castle Iron Fist. Albo na Battle Bay. Battle Bay będzie lepiej. Okej, zakładamy fly. No i idziemy zwiedzać. Okej, tutaj mamy kampanię tą Bala. Zapalmy sobie trochę światła, bo tu gówno widzę. Tutaj mamy przejście. Oczywiście ja na razie nie będę tędy szedł. Okej, dzięki. Yy, tak jak mówiłem, wrogów mamy tutaj kilku, na przykład hydry, co mają trochę expa. Mamy tutaj kolejny obelisk. A, ten stał się med. Okej. Tak z ciekawości, yy, mogę mu wyleczyć? A, za późno niestety. A, pięć dni. No dlatego nie mo-, tego nie mogę zdjąć, dobra. Oczywiście wiem, że powinienem to zrobić z rana. No i szukamy, co tutaj możemy znaleźć.
Oczywiście niestety w tym ciemnościach jest trochę trudniej. Okej, tam mamy jakieś przejście. I mamy tutaj, tak jak mówiłem, tytany, panowie, panowie. Wkurzające istoty, silne jak cholera, ale warte. Czy w Paradise Valley mieliśmy coś zrobić, jak z ciekawości? Nie, nie tutaj. Okej, oczywiście się tu będzie im potrzebne dopiero wiele, wiele później. Tu będziemy musieli się ewakuować. I tutaj mamy miasteczko. Oczywiście tutaj niestety też jest bombardowane przez te tytani. O. Jeżeli od... A, już wiem dlaczego. Dobra. Jest jeszcze jeden powód, dlaczego panowie tutaj przyszliśmy. Oczywiście, jeżeli ktoś z was szuka,
Hello, how are you?
na przykład, tak jak mówiłem, tutaj jest nauczyciel.
Hello, how are you?
A mówimy o nauczycielu magii ciemności.
Hello, how are you?
Treasures. Okej. Oczywiście nas to nie interesuje. Mire of the Damned, to nas nie interesuje. Tu oczywiście też możemy wytrenować się na nieskończoność. Oczywiście najlepszy sposób, jeżeli chcecie tutaj dobrze zrobić, tutaj rzucić na przykład takie zaklęcie Armagedon. Ale niestety tutaj wrócimy o wiele, wiele później. Ok, my na razie stąd ewakuujemy się. Zobaczymy, czy to jest jakaś instancja, którą moglibyśmy wyczyścić. Oprócz tytanów, co tutaj jest ich od cholery. To oczywiście będą do skopania, ale nie teraz. Okej, tak jak mówiłem, naszym przystankiem jest teraz jechać w dół. U. Okej, do Hermit Island. Tak jak powiedziałem, to jest drugie miejsce, gdzie mielibyśmy się pojawić, więc chcę set beacon na Castle Iron Fist tym razem. Oczywiście ta wyspa jest kontynuacją tamtej wcześniejszej, to co byśmy byli w Paradise Valley.
Can we assist you?
Ale najpierw zanim tam pójdę,
Luck be with you.
ja tak jak mówiłem, e, Recall Hermit Island. Okej, tutaj mamy coś do roboty? Oczywiście nie. Okej.
Okej, tutaj widzicie jest pełno piasku. Bo trochę drzwi i coś mnie napierdala. Nie wiem co, nie za bardzo wiem o tym, chcę wiedzieć. Okej, napierdala mnie znowu tytani. Na szczęście nie, one nie mogą mi z wszystkich zaklęć. Mamy tutaj znowu hydry. Więc tak jak mówię, po prostu kontynuacja miasta. Okej, jeżeli tu chodzi o mm, instancje, jest tylko jedna, jeżeli się nie mylę. Oczywiście najpierw zwiedzamy wszystko, żeby mieć pewność. O wiele lepiej ze światłem. Będziemy coś widzieć. Ok, mamy tutaj tą kolejną obelisk. Uuu. Ok, tutaj mamy jakąś... Ok, oczywiście ja wolę zaryzykować na niej. Rejuvenation. A, to... To bardziej dla niego. Okej. To teraz zdobędziemy dwadzieścia trzy. Okej, tak będziemy po prostu mieć dwadzieścia jeden lat, wszyscy zadowoleni. Okej. Bardzo przydatne, dziękuję. Okej, teraz jedziemy oczywiście dalej, zobaczyć co jest tutaj, tutaj ukryte. Oczywiście też tutaj, jeżeli byście mieli zaklęcie Armagedon, to tutaj mogą zrobić naprawdę niezłą rzeź. Okej, mamy Sea Monstery. Pamiętacie naszych starych przyjaciół, Sea Monster? Ale nas interesuje ta wyspa. Oczywiście zanim się dostaniemy do tej wyspy, jak zobaczyć coś nie zapomnę. Więc najpierw zwiedzimy troszeczkę mapki. Okej, chyba tutaj nic nie ma, tak jak wiem, skrzynek ciekawych albo coś. Oczywiście obelisk już wzięliśmy. Więc tutaj też mamy spokój. Okej, sam monstery mnie nie interesują. No to jedziemy oczywiście na wyspę, którą czeka na nas to, co musimy zrobić.
Jak zawsze tytani. Tutaj są strasznie wkurzające jako postacie. O, czekajcie, może coś na górze będzie. Albo może nie, nie będzie na górze. Okej, jest świątynia. Okej, my oczywiście od razu wchodzimy do środka. Nie będziemy się męczyć. Okej, Supreme Temple of Baa. The threshold rises steadily as you approach the door. The smell of sulfur and ash strong. This place resembles a hideout more than a temple. Okej.
I'm not familiar with these surroundings.
Oczywiście tutaj powiem wam od razu, po co nam jest to potrzebne. I otworzyliśmy sobie...
Quickly, we must move.
Tak. Jak widzicie sobie otworzyliśmy przejście do Free Heaven. Pamiętacie nasz stary Free Heaven Saver? No to teraz już wiecie, po co to jest. Tak nie będziemy używali teleportu tak częstych. Okej, witajcie w tym... Uuu, zajebiste te. No i kogo tu mamy? Komu my tu mamy? Zakładamy wszystkie zaklęcia, na uzbrojenie się. Jeżeli widzicie wrogów, to mamy znowu tych pierdolniętych kapłanów.
Got him.
Chyba naprawdę się oni strasznie się zakochali w nas. <laughs> Okej, okay, useless, tu nic mi nie ma. U.
Got it.
Tylko to, bo nie, to na pewno nie będzie nic warte. Cześć. Okej. Okej, jeżeli chodzi o co tutaj mamy za wrogów. Kapłani Bala, widzieliśmy wcześniej, spotkaliśmy nawet. Potem mamy Balów.
Got.
Cześć.
Yes, we got him.
Cześć.
Got him.
Okej, no i oczywiście jest tutaj jeszcze jeden frajer. No i elo. Okej, easy. Oczywiście, jeżeli myślicie, że są tylko oni, oczywiście jesteście, się mylicie. Jeżeli myślicie, że tylko oni. Okej, tutaj mamy gongi. I mamy czegoś, co już nie ma. Okej. Okej, tu mamy jakiegoś... Jakieś obrazy.
Nic.
Got it.
Okej, i gówno warte. Okej, teraz w prawo albo w lewo, skręcimy tutaj w lewo. I tak jak widzicie, mamy debile do skopania. Choroba znowu.
Yes, we got it!
Wy to chyba lubicie umierać, co? Tutaj sobie nagradę kiepskim miejscem.
That was too easy.
Okej. Okej, otworzyliśmy sobie przejście. O, już stąd słyszę, że jest ten. Znaczy będzie na dole? Okej, musimy zejść na dół. Znaczy to prawdopodobnie po dźwiękach słychać, że to będzie na dole, to... Mm, czego szukamy? A, propos. Hmm. U, to była pułapka. No, coś mi tylko nie wyszło, bo się spodziewałem, yy, że tu coś będzie, było za prosto. H B. Zabijemy. Pot, potnijmy ich na kawałeczki.
Yeah!
Okej, leżeć. Ten dalej mnie nawala. No i elo. Super, udało się. Ale ja chciałbym wiedzieć, gdzie według nich jest ten dźwięk. O, i chyba nawet wiem już gdzie. Tam jak widzicie jest ich od cholery. I prawdopodobnie spodziewam się, że ten kamyk, którego szukamy, jest tutaj. Jest nawet Devil Warrior, co tutaj chroni. Więc moje podejrzenia są nawet coraz wyższe. Więc najlepszy sposób, jaki będzie, To tak jak myślałem, panie i panowie. Mam ostatni kawałek. Tutaj jest pełno demonów. To ja wam tylko powiem jednym słowem. Goodbye. <laughs> Okej, oczywiście wiem, że to jest trochę głupi sposób, ale... Trochę przyspieszyłem. Oczywiście tam wrócę, nie martwcie się. Powiedziałem, że wyczyszczę całą, wszystkie te instancje. Oczywiście jestem za wolny na razie. Inaczej byśmy musieli zrobić jeszcze dobrać dziesięć odcinków, żeby to wszystko wyczyścić porządnie, więc trochę zyskam na czasie. Okej, schodzimy oczywiście do Ernot. I oczywiście musimy zużyć te cztery kawałki. Chodzi o to, panowie, że czekam na coś, ale nie będę wam na razie spoilerował co. Bo jak będzie, to będzie git, tylko tak wam powiem. sto tysięcy expa! Wow! Jak miło. Więc jeszcze mamy duży awans do roboty. Już zostaliśmy aż tyle. A jeszcze trzydziesty czwarty? E, chwileczkę. A czego mamy... A, bo on ma broń. Okej, nie wiadomo więc ile leveli mamy do przodu. Myślałem, kurde, że mamy... Tyle, ja się popieprzyłem. Okej, sto tysięcy expa. I trzy, jeszcze jedna. Hmm, ci się zmęczyli, jak zawsze. Okej. czterysta tysięcy doświadczenia praktycznie za nic. Schodzimy na dół, żeby porozmawiać z tym, że przywróciliśmy wszystko. Z ekranem, gdzie porozmawiać.
I've been expecting you.
Control Center. Okej. To sobie poczytajcie.
Okej. Nie wiem, czy teraz sobie poczytaliście wystarczająco. I tutaj się wraca do momentu, którego mówiłem, że jest taki mały trik. To oczywiście jest tylko... Czekałem sobie specjalnie, żeby nikt nie powiedział, że oszukuję. Jest jeden trik teleportujący, który służy, że jeżeli jesteście zaawansowanymi graczami, możecie od razu się dostać do miejsca, co się nazywa Dragon Sand, co oczywiście mówimy...
I think it's closed.
Aha, zamknięte. Co oczywiście służy tylko z powodu teleportacyjny, co byście się dowiedzieli w trakcie gry. Oczywiście ja to wam zrobię mały skrót. Okej. Przez nad ranem i po prostu zamiast tam marnować tych pięć dni, na, na, żeby tam się dostać, po prostu zrobimy to wprost teleportem z, Sport, z New Sportigal, to jest ukryty.
Can we assist you?
To zaraz pokażę gdzie.
Luck be with you.
Oczywiście, jeżeli ktoś się zapyta, dlaczego tego nie zrobiłem wcześniej, dlatego że ja tego nie chciałem oszukiwać w grze. Ok, jak widzicie, tutaj mamy taki budynek, że się nie mylę, jedna z tych klatek powinna mieć schowane przy sobie jedno z zaklęć. Ja teraz nie pamiętam, która to była dokładnie, ale to nieistotne, dlatego że my mamy już fly i po prostu się tam możemy teleportować. Oczywiście, jeżeli działa to... Czy to jest tylko na początku gry? Już teraz... Okej, udało się. Dokładnie o to. I widzieliście? Dostaliśmy teleport. I witajcie w Dragon Set. Mały teleport, duże osiągnięcie. Oczywiście kto zna ten trik, to będzie wiedział, inaczej będzie trzeba iść tam na piechotę. Mamy tutaj wyrmy, mamy smoki. Oczywiście musimy teraz znaleźć tutaj w tym jakąś kontrolkę, to co nam powiedzieli wcześniej. Oczywiście zanim tam pójdziemy, ja chcę załatwić tutaj jedno zadanie, które zostawiliśmy na boku, a mówimy na temat o, y, tych. Oczywiście tutaj wyrmy, lizardy, widzieliśmy już kiedyś, czy nie? Ja chyba się mylę z wyrmami. No i widzicie, tutaj mamy takie małe miasteczko. Nic tutaj oczywiście ciekawego nie znajdziemy, chyba że zrobiliście sprawy cyrku.
Good day.
Co oczywiście widzicie piramidy. Co oczywiście nie będę wam spoilerował, co on ten. Po prostu wam dadzą oczywiście Fountain of Young, co już przecież zrobi welcome.
Hello. Good day.
Ok, tam sobie poczytajcie.
Hi.
Oczywiście jeżeli macie, to oczywiście mnie nie interesujesz.
Hi.
Gold. O nie, tak pieniądze.
Good day.
Ok, tutaj poczytamy, gówno.
Okej, zostawiliśmy już kolejny. Widzicie, Lamp for Gems. To możecie po prostu wymienić, jeżeli wygraliście w tym. Widzicie, Trade Case for Accessories lub Piramidki, co po prostu możemy zdobyć je w tym, w cyrku. Oczywiście, jeżeli chcecie wydać trochę pieniędzy, to po prostu to jest najlepsze miejsce i opowiem wam od razu, że jest warto.
How are you? Hi. Hello.
Okej. Tutaj oczywiście nic nie ma, tutaj nic nie ma. Okej.
How are you?
Tutaj też i tu nic. Okej. Oczywiście zanim zakończymy ten odcinek, ja chcę jeszcze trochę pozwiedzić miejsce, to wam pokażę, co tutaj mamy ciekawego. Oczywiście fontany, jeżeli mylę, wszystkie są zatrute. Można znaleźć, o, dokładnie o was mówiłem, o wyrmach, to co myśmy już spotkaliśmy się z nimi kiedyś. Oczywiście, nie wiem, czy pamiętacie, kto grał z was w Might and Magic siedem, w Heroes, czy Might and Magic, yy, Land of the Giant, to coś podobnego mamy tutaj. Widzicie, levely są coraz trudniejsze, bla bla bla. Tutaj oczywiście można znaleźć sporo rzeczy, broni. Ten oczywiście, ja tak jak powiedziałem, ja mogłem to już zrobić o wiele, wiele wcześniej, ale nie chciałem tego zrobić, bo inaczej bym wyglądał, jakbym oszukiwał, a ja nie miałem absolutnej ochoty na to. Okej, obelisk. Hmm. Okej, dostaliśmy po ryju, oczywiście zrobiliśmy kolejną część z obelisku, co to łatwo było znaleźć. Tutaj jak widzimy kamyki, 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 kamyki. <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, mm, w następnym odcinku, tak jak powiedziałem, przejdziemy teraz tą część, to jest strasznie nudna. Jedna z moich miejsc, których nie lubię, a mówimy na temat piramidy. E, ja dziękuję Państwu za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. No trochę dowiedzieliście może coś nowego, co Wam brakowało. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemandero.